Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani moi parafianie i drodzy sympatycy naszego bydgoskiego Sacre Coeur. Milowymi krokami zbliżają się pierwsze dni listopada, a jeszcze przed nimi 31 października, a wraz z nim ów nieszczęsny Halloween. Sama nazwa jest wprawdzie, wywodzi się z tradycji katolickiej, po angielsku Hallowmas znaczy Wszystkich Świętych, a Halloween to po prostu Wigilia Wszystkich Świętych. Ale poza nazwą to już z katolicyzmem dzisiaj nie ma nic wspólnego, wręcz przeciwnie. Jest to jakieś wspominanie obrządków i przesądów pogańskich. Mnie osobiście ten Halloween kojarzy się z przybyłymi również z zachodu, a cieszącymi się wielką popularnością, zwłaszcza wśród młodzieży, miejscami zbiorowego żywienia. Po angielsku tak zwane chainy, czyli chains, czyli łańcuchowo powstały na całym świecie, wszędzie te same potrawy, te same wnętrza, dekoracje, wszędzie tak samo, na całym świecie. I nasze dzieci i młodzież często przesiadując właśnie w tego typu miejscach zbiorowego żywienia, pożerają niesamowite ilości, pożerają te fast foody tak zwane, czy inne paskudy, przy czym zatruwają swój organizm tym niezdrowym jedzeniem, tą chemią, puchną niezdrowo, a jeszcze dodatkowo karmią swoją psychikę niemiłosiernie kiczowatą tandetą tamtejszych wnętrz. I podobnie ma się rzecz z owym Halloween. Dzieci nasze pozwalamy zatruwać, dziecięcą wyobraźnię zatruwa się wiarą w rozmaite gusła, w wiedźmy, upiory, demony. Jakby nie było ciekawszych rzeczy, zdrowszych. Jest to niezdrowe, źle wpływa na psychikę. Poza tym karmi się te dzieci i młodzież również niemiłosiernym kiczem, tandetą wołającą o pomstę do nieba. Poza tym to absolutnie nie ma najmniejszego uzasadnienia w naszej polskiej tradycji. Przyszło to z zachodu, zostało sztucznie przyjęte i gdzieś tam próbuje się to przeszczepić. I wydawać by się dzisiaj mogło, że najważniejszymi polskimi świętami narodowymi są Halloween i walentynki. A przecież chyba inna jest nasza tradycja.
To też apeluję, nie propagujmy tej strasznej głupoty, tych masek dyniowatych, tych różnych jakichś tam zwyczajów przeszczepionych, nie wiadomo po co z zachodu, nie mających ani uzasadnienia, ani nie dających żadnej korzyści, wręcz przeciwnie, zatruwających umysły naszych dzieci i młodzieży i wypaczających ich zarówno światopogląd, jak i gust. Ale wróćmy już do naszych świąt katolickich i szczególnie zakorzenionych w naszej polskiej tradycji. 1 listopada. Uroczystość ku czci Wszystkich Świętych. Chcę to mocno podkreślić. 1 listopada to jest Wszystkich Świętych. Nie daj Boże, nie żadne tam święto zmarłych. Święto zmarłych to jest głupi, komunistyczny wymysł. Zmarli nie świętują. Nie ma czegoś takiego w ogóle jak święto zmarłych. To jest uroczystość ku czci Wszystkich Świętych. Są święta ku czci Matki Boskiej. Są święta ku czci świętych Piotra i Pawła, na przykład świętego Macieja, świętego Łukasza, świętego Jana jednego, drugiego, trzeciego. A w tym dniu, 1 listopada, czcimy wszystkich świętych jednocześnie. To nie ma nic wspólnego właściwie ze zmarłymi, tylko wręcz przeciwnie, jest to święto ku czci tych, którzy się cieszą pełnią życia. Przez to największe rzet. To jest święto ku czci tych wiecznie żyjących w niebie dla Boga. Dlatego jest to uroczystość podniosła, pełna radości. Mszę świętą odprawia się przecież w białym ornacie, w bieli. Oczywiście wkrada się tutaj nutka melancholii. Dlaczego? Ponieważ mając nadzieję, iż nasi bliscy zmarli cieszą się już chwałą nieba, że są wśród tych zbawionych, taką nadzieję żywiąc w sercu, przychodzimy, obchodząc ich jakby zbiorowe imieniny. We Wszystkich Świętych przychodzimy również, zapalamy świece czy znicze, kładziemy kwiaty na grobach naszych bliskich, mając nadzieję, że oni są świętymi, że się cieszą tym niewyobrażalnie szczęśliwym, pięknym, radosnym życiem w niebie. No ale jak przychodzi się na groby bliskich, to zawsze jest jakaś nuta melancholii. Jest zwyczajny ludzki żal, że w tej chwili nie możemy spojrzeć na siebie, się przytulić, porozmawiać ze sobą i stąd jest też jakaś tam, wkrada się smutek. Niemniej w samym założeniu swoim jest to święto niezmiernie podniosłe, radosne. Czcimy wszystkich świętych. Przypominam, nie ma czegoś takiego jak święto zmarłych. Jest to absolutna bzdura, komunistyczna głupota.
Jest 1 listopada, to jest Wszystkich Świętych, tak to się nazywa po katolicku i po polsku. Natomiast dzień następny, 2 listopada, on rzeczywiście, w tym dniu wspominamy wiernych zmarłych, ale ma swoją piękną polską nazwę. To jest Dzień Zaduszny. W skrócie Zaduszki. Dzień Zaduszny, czyli taki dzień, w którym się modlimy za dusze w czyśćcu cierpiące. Ponieważ nigdy nie mamy pewności, czy ci nasi zmarli, chcielibyśmy, żeby oni się już cieszyli chwałą nieba, ale tej pewności nie mamy, więc również w dzień zaduszny przychodzimy zapalić znicze na grobach naszych bliskich, modlimy się, ale ten dzień już ma zupełnie inny klimat. Ma charakter żałobny bardziej, pokutny, ponieważ wspominamy te dusze w czyśćcu cierpiące. Dzień zaduszny to jest. I w ten dzień, 2 listopada, zamierzam odprawić mszę świętą żałobną requiem w czarnym ornacie, w klasycznym rycie rzymskim, o godzinie 19:15 w naszym kościele, w naszym bydgoskim Sacre Coeur. Wszystkich już dzisiaj serdecznie zapraszam. Po mszy świętej, jak zwykle, spotkanie i podejmiemy temat kolejny. Temat hermeneutyki ciągłości w liturgii, o czym mówi nasz Ojciec Święty Benedykt. A dziś już starajmy się przygotować właściwie, żeby tę uroczystość Wszystkich Świętych i Dzień Zaduszny uczcić godnie, po katolicku i po polsku, a nie naśladować tych wszystkich żałosnych głupot, które przyszły do nas z zachodu, ani też nie utrzymywać tego pokrętnego nazewnictwa, które z kolei zaszczepiono nam z drugiej strony ze wschodu. Nie ma, przypominam raz jeszcze, kochani, nie ma czegoś takiego jak święto zmarłych. I nie ma w tradycji polskiej żadnego Halloween. Jest Wszystkich Świętych pierwszego dnia listopada, a 2 listopada Dzień Zaduszny. Uczcijmy te dni po polsku i po katolicku godnie.
Et lux perpetua luceat eis.